Cześć! Tu Janek z kanału brickstricks, a w dzisiejszym odcinku poznacie moją recenzję zestawu czterysta sześć dziewięćdziesiąt siedem, czyli dynia na Halloween. Zapraszam! Zestaw czterysta sześć dziewięćdziesiąt siedem, czyli dynia na Halloween, zawiera dwieście pięćdziesiąt cztery elementy. Według promoklocki jego cena katalogowa to osiemdziesiąt pięć złotych bez grosza, ale nie mogliśmy go za tyle kupić, ponieważ był to gratis w październiku, yy, i mogliśmy go otrzymać za wydanie pięciuset złotych w Lego Store lub na lego kropka com. I ten zestaw został wydany pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Teraz spójrzmy na pudełko. Na przedniej stronie, y, mamy dynię i z tyłu wystaje jakiś duszek. Y, no i mamy również informację, że w środku jest, y, nie, to tutaj, że w środku jest świecący klocek. Y, ale również jest tutaj, y, o to mi chodziło, że mamy informację, że baterie są w środku zestawu. Y, a z tyłu mamy pokazane tylko, że możemy zmienić wyraz tej dynki. I tak to nic ciekawego. Więc możemy teraz naciąć sobie te pudełko i otworzyć. Ok. Pudełko idzie na bok. I tak, w środku mamy mini instrukcję. I w środku klocek nas oczywiście prowadzi, na jakim etapie już jesteśmy. Czy jest jakaś reklama? Tu jest tylko pokazane, jak ten klocek, ta, tą baterię chyba wsadzić, a tak to nic nie ma. Y, mamy również jakąś ulotkę, również związaną z tym świecącym klockiem. Y, I oprócz tego mamy trzy woreczki. Dobra, ja nie przedłużam i idę składać. Ok, zestaw jest już zbudowany i prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, ale zanim go omówimy, to chciałem Wam pokazać, że w instrukcji, y, faktycznie możemy wybrać dwa wyrazy twarzy. To nie jest tak, że od razu my dwa wyrazy twarzy budujemy, ale możemy sobie wybrać, czy chcemy taki, który ja zbudowałem i on jest po prostu od razu potem, albo możemy przeskoczyć na stronę sześćdziesiątą ósmą i zbudować taki inny. Dlatego zostały mi takie elementy do zrobienia drugiego, drugiej twarzy, a tutaj są elementy zapasowe z innych woreczków. Więc no, tych elementów tutaj jest dość sporo, ale to chyba dlatego, że wybrałem tą podstawową buźkę. Y, jeśli chodzi o światełko, to jest ono tutaj tak wbudowane. Y, no i nie, nie trzeba było żadnych bat-, bat-, baterii, tak, baterii, y, wkładać, była już tam włożona i po prostu na tej ulotce chyba jest po prostu pokazane, jak wymieniać te baterie.
Bo tutaj już było, wystarczyło tylko odczepić takie coś. Yy, no i już teraz jak naciśniemy, to ten klocek świeci, jak naciśniemy konar. Więc jak włożymy i naciśniemy, to w środku się im to, się mu, tej dynce to świeci. Yy, no ale teraz możemy przejść do tak naprawdę omówienia. Yy, jest, nie ma tutaj też za bardzo do omawiania, ale no jest to kształt y, dyni. Y, z tyłu tutaj mamy zwykłego duszka, który wystaje na transparentnym klocku. Y, całość mamy na zielonej płytce. Y, mamy tutaj jakieś liście. Y, no i najważniejsze, czyli że dynia świeci. Naciskamy konar, na którym również jest jakiś liść i dynia świeci. Więc yy, bardzo fajne to jest, fajna ozdoba halloweenowa. Niestety, no, my już mamy dawno po Halloween, ponieważ nagrywam to w lutym, a no, dostałem ten zestaw w październiku, ale sprawdźmy, może to nie będzie oddawać tak samo na kamerze, ale ja wyłączę teraz lampy i sprawdzę, jak to będzie świecić, wiecie, tak po prostu. Tutaj mamy jakieś drobne światło, ale uwaga, naciskamy. No i słuchajcie, na żywo świeci to bardzo fajnie, bo na kamerze jest to troszkę za bardzo się to świeci. W rzeczywistości świeci się tylko odrobinę, a no yy, na kamerze widzę, że świeci się tak dość mocno, yy, więc fajnie, że się świeci. Ja uważam, że szkoda, że yy, szkoda, że to trzeba przyciskać, a nie możemy tego jakoś ustawić, żeby na przykład całą noc się świeciło, ale i tak uważam, że zestaw jest bardzo fajny. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja oceniam tą dynkę osiem na dziesięć. Dajcie znać w komentarzu, jak wy ją oceniacie. I ja zachęcam was do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale. Cześć!